W ten pogodny poranek witamy Państwa z Kęt, gdzie dzisiaj ma miejsce trzeci wiosenny rozruch retro grupy, czyli zjazd miłośników zabytkowych pojazdów. Od godziny dziewiątej rozpocznie się rejestracja załóg i wydawanie numerów startowych. Następnie o godzinie jedenastej wszyscy wyruszą w trasę na orientację po gminie Kęty. My właśnie z organizatorem y, grupy Retro y, w Kętach. Y, który to już zjazd?
E, To jest już nasz trzeci wiosenny rozruch.
I ile tu samochodów y, będzie dzisiaj?
E, Ciężko powiedzieć, pogoda nas zaskoczyła, jak nie wiem, bo śnieg spada. No nie wyciągamy samochodów przez zimę, to się nie jeździ. No to na razie odważnie przyjechali, jest ich około dziesięciu, ale będą dojeżdżać może. Może się uda do dwudziestu trzydziestu dobić.
To jest Scirocco osiem osiem rok, jeden sześć, siedemdziesiąt dwa konie, najsłabszy silnik, jaki był wkładany. Wersja akurat jest fajna, nietypowa, bo scala tylko trzy lata był produkowany. On się charakteryzował tym, że nakładki były w kolorze, inna tapicerka, troszkę inne wykończenie. Spoilerem tylnym się też różnił od, od innych wersji. Akurat ten ma obecnie tylko y, obniżone zawieszenie, a tak to jest pełnym oryginałem.
Dużo pracy kosztowało Cię doprowadzenie go do takiego stanu?
A czy tutaj jeszcze potrzebowałem troszeczkę czasu i pracy wsadzić w blacharkę, ale generalnie no, nie był w takim najgorszym stanie, no, także tutaj nie było jakiejś wielkiej pracy.
Na zjeździe jestem około trzeci, czwarty raz. E, Maluszka kupiłem jakieś dwa lata temu za symboliczną cenę od starszej osoby. E, Będzie przechodził oczywiście remont, na razie jest... Wygląda jak wygląda, nie, nie ma co ukryć. E,
Z którego roku jest? Y...
Maluszek jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, prawdopodobnie na większości oryginalnych części.
Rozmawiamy z kolejnym użytkownikiem yy, starego wozu, tak? Z którego roku to Łada?
dziewięćdziesiąty drugi, wcale nie taki stary, jakby się wydawało. Jest to dziewięćdziesiąty drugi rok, wersja fińska. Wersja fińska jest rozbudowana o wycieraczki z przodu, lampki w drzwiach, fotele lotnicze, no i większa nagrzewnica, czego nie widać gołym okiem. O dziwo auto jest od pierwszego właściciela, kupione polskim, w polskim salonie i ma tylko trzydzieści jeden tysięcy przebiegu. Także no, trafił się rarytas, można powiedzieć.
To jest Wartburg trzysta pięćdziesiąt trzy W, wersja wariant. On jest z osiemdziesiątego drugiego roku, ja już go mam trzy lata, cztery w sumie. Czas leci. Eee, to auto zagrało w e, filmie Sztos dwa Olafa Lubaszenki. Krótko, bo krótko, ale coś tam z-, zawsze można powiedzieć, że było w filmie. Praktycznie cały rok jest w garażu poprzykrywany. Przy-, jedynie przy ładnej pogodzie go wyciągam i się przejeżdżam. No i takie jak dzisiaj.
Takie jak dzisiaj.
No dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja, bo zlot jest, miało być ładnie. A tak to przez zimę go nie wyciągam. No to auto teraz jest trzeci raz śnieg widziało, jak go mam. Raz na Sztosie dwójce, bo to było w Zakopanem w lutym kręcone. No i na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, co też, e, się wystawialiśmy samochodami. No i dzisiaj.
Witamy na zlocie. E, tutaj kolejny, kolejny samochód, jest to Polonez z roku osiemdziesiątego dziewiątego. Jest to dosyć e, fajny model. E, modernizacja, przód nadwozia jest to modernizacja z roku osiemdziesiątego trzeciego, natomiast tył jest z roku osiemdziesiątego siódmego. Można powiedzieć, jest to typowe tak zwane akwarium, e, zwane przez e, użytkowników tych Polonezów. Em, samochód jest, można powiedzieć, prawie nieużywany. piętnaście lat stał w garażu. Ma zrobione dwadzieścia trzy tysiące kilometrów. E, tak samo można powiedzieć, że jestem pierwszym właścicielem, ponieważ e, dziadek e, kupił tego Poloneza na przedpłacie, natomiast już e, nie dożył odebrania, a odbiór był dwa lata później, więc samochód e, jest, można powiedzieć, e, w stanie bardzo fajnym, bardzo zadbanym, bardzo, bardzo mało użytkowanym. Zresztą e, jakoś tak u mnie w rodzinie zawsze samochody e, były traktowane jako jak, jak członek rodziny po prostu. Dbało się zawsze o nie i, e, i myślę, że tak zostanie i, i cóż, no jakoś tak nie mogłem pozwolić, żeby, żeby się zmarnował ten Polonez i, i w zeszłym roku postanowiłem go wyciągnąć z garażu tak na dobre, e, przywrócić go do stanu świetności. No i dzisiaj tu jestem. Można powiedzieć dziewiczy zlot, ponieważ pierwszy, więc e, pomimo tego, że pogoda, jak mówią niektórzy, nie dopisała, jesteśmy tutaj i się bardzo z tego cieszymy. Słońce świeci, jest, jest miła atmosfera, jest fajnie.
W zasadzie zwykły maluch, tylko troszeczkę ulepszona jednostka napędowa. Nic takiego, z zewnątrz niczym się nie różni. Elegant, nie jest to jakieś retro, no ale
Z którego roku?
dziewięćdziesiąty bodajże ósmy albo siódmy. Także, także już nie tamte, nie, nie tamte czasy, ale no ale maluch jak maluch, no. Troszeczkę tylko ten właśnie silnik jest Seicento dziewięćset K.
Mam go długo, wie pan, rok czasu. Jest to Fiat pięćset siedemdziesiątego roku. Cóż można powiedzieć, wygląda tak jak wygląda. No więcej nic takiego nie można.
No jest piękny, jak pan go doprowadził do takiego stanu.
No, lakier, lak, la, już lak, polakierowany był, tylko takie, takie drobnostki żeśmy po, pouzupełniali, nie? Te takie drobne, drobne elementy.
Jaki silnik tutaj jest?
E, pięćsetka, pięćset dwucylindrowy, maluchowski, tylko że pięćsetka, nie? Pierwsze, pierwsze Fiaty pięćset co wyszły.
Mhm. Jesteście na zlocie?
Yy, W tym roku chyba będzie z trzeci? Trzeci? Dru- drugi. Drugi raz.
Macie jakieś tutaj swoje samochody?
No ja jestem tutaj za pasażera z tym maluszkiem.
Mhm. A w jakiej cenie takie auto można kupić?
No w zależności, u ludzi to czasami...
Powiedzmy takiego Fiata pięćset z siedemdziesiątego roku.
O, taki Fiacik to już w takim stanie to będzie trochę kosztował, bo to już remonty, nie remonty to już wchodzą w grę, więc to, to jest na tej zasadzie, że no już kosztuje to, kosztuje. No nie? Czas, y, praca części to już trzeba zdobywać, to już nie jest takie proste.
Który raz jesteście już na takim zlocie?
Drugi raz.
A tutaj y, czym przyjechaliście?
Mercedesem sto dziewięćdziesiąt, W dwieście jeden, popularna sto dziewięćdziesiąt.
Z którego roku?
No akurat ten jest dość nowy model, bo to jest dziewięćdziesiąty rok, jak na te auta, co tu przyjechały, nie?
Mhm. A co wam, co wam się podoba w takich samochodach?
No wszystko, nie? Mają swój styl, no.
Mają swoją duszę, tak?
To, to, no właśnie, no, swoją duszę, nie?
Rozmawiamy o tej pięknej tutaj wspaniałej syrence. Yy, który to jest rok? Yy, niech pan coś opowie o tym samochodzie.
To jest rok osiemdziesiąty drugi. Nabyłem go trzy lata temu, ale to jest mój kolejny jakiś samochód. Znaczy kolejny ze syren, bo generalnie syreną, którą przemieszczam się na zloty, to jest różowa taka na, nakręcana na kluczyk, bardzo znana w środowisku syreniarzy. A dzisiaj postanowiłem sobie tą Bostonką przyjechać na ten zlot. To znaczy syrena po prostu mi się podoba, bo w dzieciństwie po prostu już jeździłem syreną. A później w latach dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym nabyłem pierwszą syrenę i, i w całe lata dziewięćdziesiąte i jeździłem syreną na co dzień. A później zacząłem jeździć na zloty i, i zagraniczne, i tutaj w Polsce. I po prostu jest frajda z tego. Właśnie ten dwusuwowy silnik, ten zapach, no i ta atmosfera, jak się jedzie samochodem, to ludzie pozdrawiają, przepuszczają na, na drodze, na wyjazdach, jest ustąp, a, a ludzie każą jechać, także to jest fajna taka przygoda.